Powiem wam tak, ja mam świadomość, że ze mną jest mocno nie tak. Jestem wariatem i... No, ale to jest, no jestem w grupie tych wariatów, ale to zazwyczaj wariaci y, robią różne ciekawe rzeczy, więc tu jest fajnie. I, i tych zaburzeń też trochę jest i, i mówię o tym otwarcie, mam tego świadomość. Owszem, po wielu latach terapii, y, uczenia się tego wszystkiego, potrafię wiele z tych rzeczy już kontrolować y, i wygaszać, i, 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 no ale to jest ciężka praca nad tym. E, ale i teraz lekko straciłem, straciłem wątek, ale no właśnie, do czego zmierzam. Ale powiem wam szczerze, no moje relacje z kobietami w ostatnim czasie to jest kurwa jakiś dramat, kurwa. To wygląda tak, że jest jakieś roz, rozpoczęcie, jakieś nawiązanie tego, a później jest kurwa albo blokada telefonu, no nie przeze mnie, bo ja ludzi nie blokuję, tylko przez tą drugą stronę. Kurwa, automatyczne zablokowanie, jakbym kurwa zrobił nie wiadomo co. Dwa, trzy razy się spotkaliśmy, coś porozmawiać i, i, i później jest dramat. No kurwa, jacyś ludzie zakompleksieni, kurwa. Tutaj jakieś agresje, kurwa, wchodzą. No, no nie wierzę, co się dzieje. No naprawdę, powiem wam szczerze, odniechciewa się. No widocznie cały czas coś przyciągam, jakieś mam lekcje do przerobienia, bo przyciągam podobny model, ludzie się przestają, kurwa, odzywać i te, no chyba nie wytrzymują ciśnienia, no kurwa, przy mnie. No myślę, że tak, no. Coś jest, kurwa, nie wiem, może ja za bardzo daję w pizdę, w sensie takim, że ta moja dyscyplina, to wszystko, to ludzi zraża, bo po takim spotkaniu z kimś takim, no kurwa, mają dość, bo wiedzą, że sami są w dupie ze swoimi tematami. A tu chłop, kurwa, napierdala. Nie wiem, ja sobie to tak tłumaczę, no bo no kurwa, no nie wiem, może jestem tak, kurwa, narcystycznie zjebany albo tak chamski, że nie wytrzymują, no, no możliwe, no kurwa, no przepraszam bardzo, no. Pracuję nad tym. Trzymajcie się.